Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa, a dokładnie mówiąc z serii Rolnik z Zielonki. I w dzisiejszym odcinku zasiadam sobie znów do mego Maseja i jadę uprawić, uprawić kolejne dwa pola. Żeby tutaj praca szła. W każdym bądź razie w dzisiejszym odcinku na pewno bym chciał, widzowie, <clears throat> większość z tych dwóch pól uprawić, żeby już na, na kolejnym odcinku sobie obsiać. I ogólnie, widzowie, na poprzednim odcinku tam sobie nie skończyłem. Nie kończyłem, nie skończyłem o tego rzepaku siać. Kończyłem to poza odcinkiem, ale kurczę, dzisiaj laguje mi tutaj. Yy, kończyłem sobie sianie już poza odcinkiem i później przewijałem ten czas, także tam już mam ogarnięte praktycznie. No, zostały mi tutaj na wrześniu pszenica i, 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 i jęczmień do zasiania i potem wiosną sorgo. Ale to już mniejsza o to. No dzisiaj sobie te pola przygotowuję właśnie, żeby tutaj no jak najwięcej tematu sobie ogarnąć. A i jeszcze mi kurczę opryski zostały, patrzcie. Tutaj po rzepaku, ale to może w kolejnym zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Siedzę sobie sklep, kurczę, promocję na sklepie sprawdzę. Oj, oj, oj. To nic dla mnie w tej chwili.
Także tutaj teraz e, z promocji nic nie wleci. Jakbym się być może pokusił jeszcze na jakiś tam, powiedzmy, kredyt niewielki. A że nic takiego, co by mnie interesowało, nie ma, to nie będę tutaj zaraz tak sobie szalał, dokupował. W każdym bądź razie, tak jak wam ostatnio tutaj na odcinku właśnie z tej serii mówiłem, pewne też tutaj plany mam, także, także no, myślę, że w tym sezonie się też, też tutaj uda jakiś, powiedzmy, nowy nabytek zrobić, coś nowego. A co to będzie? No, parę pomysłów tutaj mam, ale na co ostatecznie padnie, nie wiem, nie będę wam teraz gadał, bo sam do końca nie wiem. Yy, bo nie wiem, ile uda mi się, kurczę, na jesień, czy tam już nawet zimą tutaj kasy zarobić, więc nie będę póki co nic klakrał, nic gadał na ten temat.
Więc sam czasami się mogę zdziwić, co wleci. O, nawet tu G P S ładnie złapał, kurczę. Nie myślałem, że tak mi się uda wjechać na tym, na tym, na ten G P S. To zawsze wiecie, tu się akurat szybciej to zrobi, bo inaczej się ustawi, nie ma tyle tych nakładek. Na, na prze-, przejazd na przejazd. A tu myślę jeden przejazd na tym polu i już by było ogarnięte. Także tamto pole jak dobrze pójdzie, To, to może dzisiaj, jak nie całe, to prawie całe się uda mi zrobić. O, jedno jest zrobione, także tu już się mogę <clears throat> przenieść na kolejne pole. Tutaj właśnie po, po sorgu. Kurczę, tu mi teraz tego mulchera troszkę brakuje, by to wszystko inaczej wyglądało. Ale może nawet i to się uda za niedługo dokupić. Choć tak jak <clears throat> mówiłem już wcześniej, na razie mam tutaj, no powiedzmy, nieco inne pomysły co do pokupienia na tej serii, więc no, na razie nie będę aż tak sobie tutaj dokładał tego wszystkiego. Zobaczymy, tak jak mówiłem, po zimowych sprzedażach bądź yy, yy, wiosną. Jojojo, mijaczka żem zrobił.
Dobrze widzowie, tak dzisiaj nieco, nieco tutaj może krócej, ale odcinek ja już będę kończył. Oczywiście zapraszam na poprzedni odcinek, jak i zapraszam na Discorda kanału, link do Discorda macie w opisie. A my widzimy się w kolejnym odcinku, także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.